Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad Dzieciątka snem, nad Dzieciątka snem. Jezus malusieńki, Jezus wśród stajenki, płacze sina, nie dała mu mamusia sukienki. Lulajże, Jezuniu, moja perełko. Lulaj, ulubione me wieścidełko. Lulajże, Jezuniu,
lulajże,
lulaj.
Nie ma łóżeczka.
Nie ma łóżeczka, kołderki, śpiuszek i pieluszek.
Więc
W żłóbku położyłam, sianem przykryłam brzuszek.
W gospodzie.
W gospodzie miejsca nie było, noc ciemna, głucha, chłodna. Mleka, chleba nie zdradził, bo martwię się, że jestem głodna.
Zimno.
Zimno, nawet nie poczułam. Ciemno, zobacz, gwiazdka świeci. Okno zachyl, rozchmurz czoło, słyszysz, gdzie śpiewają dzieci.
Gaśnie światło.
Gaśnie światło, przy żłóbku słychać chór aniołów.
Aniołki wstają. Aniołki wstają.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli Dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Trzymaj. Śpiewaki weźcie. Trzeba podpowiadać.
Jeszcze nie? To idzie.
Hojka, hojka, zieleni się trąbka, zieleni się trąbka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka. Przyszedł do nich anioł i tak im powiedział, że się Jezusek narodził, to by każdy wiedział, że się Jezusek narodził, to by każdy wiedział. Oni się podlękli, na kolana klękli, wszystkie myszki i bażyszki wypadły im z ręki, wszystkie myszki i bażyszki wypadły im z ręki.
Stajemy na miejsce.
Co to za piękny śpiew słychać dookoła? Kto ze snu głębokiego nas budzi, kto woła?
Maja, Marcelina, wstańcie.
Słuchajcie, pastuszkowie, wspaniała nowina. Maryja w stajence porodziła syna. Oddajcie mu pokłon, zanieście coś w darze, a drogę do niego gwiazda wam pokaże.
To tutaj mateczka swego synka tuli, na pewno mu zimno bez ciepłej koszuli. Podaruj mu swoją ciepłą koszulę, niech matka okryje ją swoją dziecinę.
To na pewno.
To na pewno z głodu jest słychać płacz dziecka, dlatego przyniosłem mu małego mleczka.
Podejdźcie jeszcze. Te wszystkie. Wstaję. Te wszystkie dary.
Te wszystkie dary Jezusowi składamy i na pożegnanie nisko się kłaniamy.
Patrzcie.
Patrzcie do stajenki, ci królowie idą. Hej, pasterze, zdrówki nieście na gości z daleka.
Bardzo.
Nocą przez pustynię jedzie karawana, każdy wielbłąd wiezie swego pana. Każdy wielbłąd wiezie swego pana. Przybyli królowie ze wschodu przybyli, za gwiazdą srebrzystą radośnie spieszyli. Nocą przez pustynię jedzie karawana, każdy wielbłąd wiezie swego pana. Każdy wielbłąd wiezie swego pana.
Antek, Antek. Chociaż w lichym.
Chociaż w lichym leżysz żłobie, niepojęty Boże, kadzidło składam Tobie, chyląc się w pokorze. A ode mnie wonna mira dla Ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba zeszedł, żeby cierpieć za nas.
Antosia. Zasnął Jezus.
Zasnął Jezus w szopce ubogiej, chociaż ciemno.
I chociaż ciemno i chociaż
I chociaż to wszyscy znają do niego drogę, bo On jest tutaj, tu Jego dom.
Marysia.
Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki idą dzieci, idą w równym rządku, niosą dary dla dzieciątka. Przez zimowe białe dróżki przedszkolaków tupią nóżki. Wpuśćcie nas do szopki progu, chcemy pieśń zaśpiewać Bogu.
Gwiazda, Antek. Gwiazda.
Gwiazda chyba coraz bliżej.
Anioł prawdę.
Anioł prawdę we śnie mówił,
Żeby tylko
żeby tylko znaleźć drogę, żeby tylko się nie zgubić.
Anioł mówił, że to w szopie, że na sianie zwykłym żłobie, że małemu bardzo zimno i że nie ma nic na sobie.
Zaniesiemy, Antek, zaniesiemy mleko.
Zaniesiemy ciepłe mleko, z wełny damy mu ubranie.
Zosiu, szybciej.
Zosiu, szybciej, gwiazda blednie, trzeba zdążyć przed świtaniem.
Myślisz, że on lubi mleko, może raczej woli kaszę. Z wełny zrobię mu sweterek, potem czapkę, długi szalik.
A ja flecik mu wystrugam, byśmy razem kiedyś grali.
Usiądźcie sobie.
Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki? Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki? Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Kózki, owieczki, dzwonki, dzwoneczki chwalą z aniołami Pana, nad Panami chwalą, z aniołami Pana, nad Panami. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus. Kózki.
Jest stajenka.
Jest stajenka,
Jaka mała.
Jest żłobek.
Jest i żłóbek, chołopczyk leży.
Maria przy nim w bieli cała.
Józef im w pokoju strzeże.
Józef im w pokoju strzeże.
Witaj.
Witaj, Mario i Józefie,
My też pięknie się kłaniamy i małego, co śpi smacznie, najserdeczniej pozdrawiamy. Niechaj będzie pochwalony Jezus Chrystus malusieńki, przybywamy dziś z daleka do Betlejem, do stajenki.
Żebyś silny był i zdrowy. Żebyś silny był i zdrowy.
Mleko w darze.
Żebyś silny był i zdrowy.
Żebyś silny był
i zdrowy. Mleko w darze przynosimy.
Mleko w darze przynosimy.
Wełny czapkę, sweter, szalik, by się więcej nie bał zimy.
Wielkie cuda.
Wielkie cuda w małej szopie. Tyle darów, tyle gości. Bogu dzięki i wam dzięki, to prawdziwa noc radości.
Józef.
Mały Jezus w ciepłej czapce ciepło śmieje się do dzieci. Zaśpiewajmy mu kolędę, niech kolęda świat poleci.
Wstajemy.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
I tak kończą się jasełka, niosą wszystkim radość rzeką. Miłość się budzi, ogarnia ludzi, serca nam rozpali, jakbyśmy się wszyscy kochali.
Wstajemy. Usiądźcie sobie.
Maleńki, maleńki jak wróbelek, przyfruną Do szopy do Betlejem. Zachwalił na niebie wielką gwiazdę, aż noc się zrobiła jak dzień jasny. Kolęda na niebie, kolęda na ziemi, kolęda. Kolęda na niebie, kolęda na ziemi, dla Ciebie kolędujemy. Kolęda na niebie, kolęda na ziemi, kolęda. Kolęda na niebie, kolęda na ziemi, dla Ciebie kolędujemy. Grudniowa piękna noc z kolędą przyszła do nas. Grudniowa piękna noc przez ludzi wymarzona i wokół cały świat pierzynką otuliła, zmieniła w bajkę świat i gwiazdy zapaliła. Grudniową cudną noc stajemy przy stajence. Grudniową cudną noc złączymy nasze ręce. Grudniową dziwną noc gwiazdami niebo świeci. Grudniową dziwną noc przybyło Boże Dziecię.
Święta Bożego Narodzenia to święta pełne miłości, dobroci, ciepła, zgody i pokoju. Wszyscy się jednoczą, podają sobie dłoń. Życzymy Państwu zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia i pomyślności w nowym roku. Dziękujemy.
Ja również w imieniu całego zespołu naszego przedszkola dołączam się do tych pięknych życzeń dzieci, zdrowych, spokojnych świąt dla Państwa, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.